Witam serdecznie. Od wczoraj można pobrać na Androida wersję sześćdziesiątą dziewiątą gry Empires and Puzzles. Jest ona dostępna już w sklepie Play. Mi się udało, udało ją dzisiaj ściągnąć. Oczywiście e, iOS będzie dopiero miał tą wersję wkrótce, prawdopodobnie za jakieś dwa trzy dni, ale nie martwcie się, bo jak tutaj mamy podane wiadomości, zmiany wejdą w życie dopiero dziewiętnastego sierpnia. I co tutaj mamy w tej aktualizacji sześćdziesiątej dziewiątej? Tak naprawdę nic ciekawego, po prostu mnóstwo nowych kart, nową rodzinę i nową wieżę ninja. I teraz tak, od czego zaczynamy? Akademia Bohaterów, więcej pięciogwiazdkowych bohaterów do wyciągnięcia. Chodzi oczywiście o to miejsce, czyli Akademia Bohaterów. Jeśli macie ją zrobioną na dziesiątym poziomie, możecie, możecie tutaj bohater, bohaterowie legendarni przeszkolić sobie jakąś pięciogwiazdkową postać w inną pięciogwiazdkową losową postać. Jeśli byście tutaj weszli, ja tutaj nie mogę wejść, bo mam teraz zajęte obydwa sloty i uważam, że ogólnie jest to strata y, mięsa, szkolenie tych bohaterów, ale dla niektórych graczy, którzy szczególnie grają za darmo, jest to tak naprawdę jedna z niewielu szans na wyciągnięcie jakiejś karty, szczególnie że tam można wyciągnąć nawet kostiumy kreskówkowe. Jeśli tam wejdziecie to i wciśniecie sobie na znak zapytania, to pokaże Wam się pełna lista bohaterów, którzy są do wyciągnięcia. I teraz y, Small Giant dodaje, w sumie to Zynga, dodaje nowe, nowe karty i są to takie karty. Jest to Jasper, nie wiem czy w kostiumie, czy bez będzie dodany, ale jeśli na liście jest napisany tylko Jasper bez kostiumu, więc raczej nie będzie kostiumu do wzięcia. To samo Archie. Będzie to do wzięcia Augustus, jest to karta oczywiście z rodziny zimowej. Będzie Błyskotka, będzie Miętówka, Alucard z rodziny Morlowi, Miriam and Midnight też z Morlowi, Matilda z Morlowi, Ilmarinen oczywiście z Kalewary i ostatnią kartą, która jest dodana, jest Louhi, też z tej samej rodziny co Ilmarinen. Także to tyle, jeśli chodzi o Akademię Bohaterów. Mamy nowych dodanych. Jest to fajna zmiana. Myślę, że twórcy powinni tych kart tam jeszcze więcej nawciskać, żeby to się opłacało przemieniać. Dla graczy, którzy wydają kasę, raczej to mielenie bohaterów pięciogwiazdkowych nie jest przydatne, aczkolwiek no, z tą szansą na kreskówkę, którą można dostać, na pewno jest kuszące.
Ok, następnie będziemy mieli żniwa, które będą trwały od dwudziestego sierpnia do dwudziestego siódmego sierpnia, czyli mamy tydzień na losowania. I tutaj będą żniwa na prawdziwe nie tyle co może dla nas, co dla twórców, z tego powodu, że mamy szansę całą zero przecinek dwa procent na wyciągnięcie kart z rodziny lisów, czyli White Fang i Rust. Hmm, chyba tam w ogóle nie będzie można wyciągnąć Hot Move, bo w wersji beta nie było takiej opcji, ale to zobaczymy dwudziestego sierpnia. I co tutaj mamy w tej nowej bramie przyzwań, której jeszcze chyba nie było? Oczywiście nie będzie klasycznych bohaterów, tak samo jak nie ma klasycznych bohaterów na letnim przesil-, przesileniu, czy na urodzinach nie było klasycznych bohaterów. W tej bramie będzie można wyciągnąć karty ze strojami, a ponadto właśnie tego White Fanga i Rusta. Zaraz Wam ich pokażę, ale tutaj w ogóle super, super sprawa, bo będziecie mogli za jeden los otrzymać, ta-, taki żetonik będzie się kręcił po jednym losowaniu i będzie napisane, ile dodatkowych losów dostaniecie, ile do, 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 dodatkowych kart Wam wpadnie. Może Wam wpaść od zera do dziewięciu, czyli na jednym losie możecie zdobyć od jednej do dziesięciu kart. Czyli jak puścicie na przykład rolkę, no to będziecie mogli zdobyć od dziesięciu do stu kart. Jeśli puścicie rolkę razy trzydzieści, to od trzydziestu kart do trzystu. Z tego co oglądałem, jak beta testerzy sobie to kręcili, losowali, no to, to zwykle tak co trzecie losowanie było e, takie, żeby ekstra dostawali karty. Czyli na przykład było e, brak szczęścia przy pierwszym losie, więc jedna karta, przy drugim losie znowu brak, brak szczęścia, jedna karta, a potem na przykład przy, przy, przy trzecim losie dostawali razy pięć i wpadało im na przykład pięć trzygwiazdkowych postaci. Aczkolwiek no jest to coś nowego i jestem pewien, że gracze e, skuszą się na te losowania. Sam, sam już zbieram e, diaksy, żeby sobie jakąś tam jedną rolkę puścić, żeby po prostu zobaczyć, jak to będzie funkcjonować. Znając moje szczęście, to dostanę może z dziesięciu losów jedenaście kart. Oby. Ok, przejdźmy do tego White Fanga i Rusta. Tak właśnie wygląda White Fang. To będzie lis, który jest snajperem, uderza bardzo mocno. Chyba nie ma takich obrażeń żadna karta na, na chwilę obecną. sześćset osiemdziesiąt pięć procent obrażeń w cel i oprócz tego cel o-, otrzymuje czterysta obrażeń od mrozu co turę i ten efekt rozprzestrzenia się na sąsiadów.
Mm. Drugą kartą jest Rust i Rust tutaj jest na wolnej manie, tamten był na średniej. Rust będzie bił za pięćset trzydzieści pięć procent w cel i w pobliskich e, sojuszników od tego celu. Dodatkowo będzie zadawał dwieście dziesięć obrażeń co turę tym celom. Mm, I oprócz tego otrzymuje ochronę na sojusznika, znaczy on daje ochronę na sojusznika, który ma najmniej życia przez, i ta ochrona będzie trwała pięć tur, czyli taka ochrona, jak, jaką dają zapewne teraz yy, kartę muszkieter, rodzina muszkieterów. No i oczywiście co ich rodzina robi? Rodzina lis, lisów, yy, jeśli mamy jednego bohatera w drużynie, no to przyzywa tylko małego lisa miniona, który ma niewiele życia, życia, bo tylko dwa procent przejęte od właściciela i dwadzieścia trzy procent ataku, ale ten minion ma osiemdziesiąt procent szans na uniknięcie nadchodzących obrażeń. E, jeśli mamy dwóch bohaterów z rodziny lisów, no to jeśli mu uda się uniknąć obrażeń, to e, przywraca pięć procent życia swojemu właścicielowi. Jeśli mamy trzech, trzy lisy w drużynie, no to dziesięć procent przy, przywraca życia swojemu właścicielowi. E, pasywkę tam widzieliśmy takie serduszko ze strzałką w dół i to oznacza tyle, że przeciwnicy otrzymują o pięćdziesiąt procent mniej leczenia. Jak wiemy, aktualna meta jest taka, że są trzy karty leczące na środku i dwie karty bijące na zewnątrz, na skrzydłach, więc ten lis będzie super kontrą na, na aktualną metę. E, wraca ninja, e, wieża ninja. To jest świetna wiadomość, bo ostatnio, chyba w tym roku na nie wiem ile tych wież było, czy sześć, czy ile, no to pięć było wież sów. Już się do pożygu tam grało, już żadnej sowy kolejnej nie wypuścili, dlatego wypuszczają nowe cztery karty ninja. Tutaj mamy już powiedziane, że po prostu jak skończą się żniwa, no to od razu pojawi się Ninja Tower dwudziestego siódmego sierpnia, będzie trwała do mm, pierwszego września. Prawdopodobnie jeśli nic się nie zmieniło z wieży, to będzie można ją zrobić za darmo, bez wykupywania tych flaszek. Czyli będzie dwadzieścia pięć etapów na łatwym i dwadzieścia pięć na trudnym. Co fajne jest w tej wieży ninja, jeśli chodzi o portal, no to nie będzie klasycznych bohaterów do wyciągnięcia, będą tylko ninja do wyciągnięcia, bądź trzy i czterogwiazdkowe karty. W sumie to jest ciekawe, bo nie będzie klasycznych bohaterów, no to co będą? Będą tylko ninja do wyciągnięcia?
Hmm, ciekawe, ciekawe jak to będzie w sumie funkcjonować. Co tam będzie w tym portalu. Będzie też zmiana rodziny ninja, czyli wcześniej było, że rodzina działa dopiero kiedy są, dopiero jak, jak mam w drużynie atakującej lub broniącej dwie lub trzy karty ninja. Teraz zmieniamy, zmienia się to na, że już działa nawet gdy mamy jedną kartę ninja w drużynie, więc ninja trochę wrócą do łask, bo do tej pory już dawno, już dawno, dawno nie widzieliśmy żadnego ninja w drużynach y, obronnych. Teraz się może to zmienić. Dostaną oni pasywkę w ogóle, że są odporni na negatywne efekty minionów. Prawdopodobnie, e, jeśli będziemy mieli ninja w drużynie, no to ten, ta konkretna karta nie, nie będzie można, nie będzie można tej konkretnej karty podpalić, y, ukraść jej wzmocnień, zdispelować wzmocnień i tak dalej, i tak dalej, ale to też wyjdzie dopiero w praktyce, jak dokładnie działa. No i zastanawiamy się, czy mm, karty z Wojny Trzech Królestw, które dostały pasywkę, że omijają, jakby wiecie, nie, nie działa na nich nic, co, co powinno te miniony wyłączyć z użytku, czyli na przykład lunary, to ciekawe, czy ninja y, będą się tego, tym, o, temu efektowi opierały również, czy na przykład Diaosian w kostiumie będzie mogła zabrać te efekty, czy nie będzie mogła, to wyjdzie właśnie kiedy, y, kiedy ktoś już wylosuje tą kartę i będzie mógł ją przetestować. Dostajemy czterech nowych ninja, y, Hikao, Iga, Nomad, Tora i teraz was, Wam je pokażę tak na szybko. Ja mam tylko zdjęcia e, i co robię na trzecim ładunku. Wiadomo, że to są karty ładunkowe, więc y, to jest tak, jakby była bardzo szybka mana, średnia i wolna. I tutaj ten Hikao czy, czy Shikao y, będzie mm, uderzał w te w skrzydła, czyli w, w karty na pierwszej i piątej pozycji. Będzie z nich ściągał najpierw bufy wszystkie, później będzie uderzał za osiemset procent obrażeń. Jeśli tylko jedna karta przeżyje, to w sensie, że wiecie, wybiliście cztery karty, przeciwnikowi zostało mu tylko jedna, to wtedy te wszystkie obrażenia idą w tą jedną kartę. Prawdopodobnie kończy się to automatycznym zgonem. I oprócz tego przeciwnicy na y, krańcach formacji będą zapadali w śpiączkę, czyli nie będą dostawały many, dopóki nie zostaną uderzeni minionem lub y, jakimś klockiem, ale te obrażenia, pierwsze obrażenia, jakie przyjdą w uśpienie, będą zwiększone o sto procent. Kolejną kartą jest Iga. Ona, ona przywołuje kunai, no, noże, które są traktowane jako potwory. Te potwory będą zadawały czterysta pięćdziesiąt procent obrażeń y, w każdej turze. Będzie można je wyrzucić jakby lecząc za pięćdziesiąt pięć procent maksymalnego życia posiadacza tego, wiecie, tego potworka, Fienda. I w momencie, kiedy nie uda się w ciągu trzech tur tego Kunaja, Kunai jakby wyleczyć, usunąć albo wypchnąć minionem, no to po trzech turach właśnie on zadaje dwie, dwa tysiące dwieście pięćdziesiąt obrażeń. Masakrycznie dużo. Iga, Iga myślę, że będzie bardzo, bardzo ciężkim przeciwnikiem do pokonania, aczkolwiek on na pierwszym ładunku na pewno będzie rzucał tylko w jedną kartę, na drugim ładunku w trzy karty, a dopiero na trzecim ładunku wszystkie karty. Więc w drużynie obronnej wiadomo, jak to działa. Zazwyczaj te karty ładunkowe odpalają na pierwszym ładunku, ale w ataku będzie pogrom. Kolejną kartą, którą dostaniemy, jest Skorpion, Skorpion Nomad. On na trzecim ładunku zadaje trzysta sześćdziesiąt procent obrażeń wszystkim przeciwnikom, następnie zadaje pięćset czterdzieści procent obrażeń wszystkim przeciwnikom, którzy mają mniej niż pięćdziesiąt procent życia, więc fajnie jest wstrzymać się z atakiem, żeby ten efekt uzyskać. A następnie, aha, no i tutaj właśnie nie jest to jedyna karta, bo jak dobrze wiemy, ostatnio jest moda na posiadanie w drużynie obronnej kart z Wojny Trzech Królestw. No i tutaj w trzeciej kropeczce mamy, że obrażenia przechodzą przez miniony, czyli <laughs> tak naprawdę jeśli nam się uda dobrze wycyrklować, to ten nomad, mimo że będziemy mieli, na przykład, nie wiem, mieli miniony od Zhuge, to on może i tak nas zabić, kompletnie pomijając te miniony. No i ostatnia, ostatnia kropka, jeśli cel zostanie pokonany przez ten atak, wszyscy sojusznicy otrzymują czterdzieści procent do generacji many na cztery tury. Bardzo fajna karta. Ostatnią kartą, która wchodzi teraz w tej konkretnej wieży ninja, jest Tora. I Tora na trzecim ładunku zadaje czterysta procent wszystkim przeciwnikom. Dodatkowo zadaje trzydzieści pięć procent obrażeń, e, jeśli przeciwnik posiada miniona lub mega miniona za każdego, e, aż do siedemset pięćdziesiąt procent obrażeń łącznie. Chodzi o to, że na przykład jak mamy właśnie taką drużynę obronną Zhuge, Cao Cao i Diaosia, no to na przykład jesteśmy w stanie wyprodukować piętnaście minionów, no to taka Tora się wtedy ucieszy, bo uderzy nas za siedemset pięćdziesiąt obrażeń oprócz tych czterystu obrażeń i po prostu nas zmiażdży. I na końcu jeszcze mamy taki bonusik, że Cao Cao, Cao staje się bezuż-, bezużyteczny, bo Tora omija efekty obronne, czyli te plus czterdzieści procent do defa się nie liczy. E, czyli wychodzą karty, które mocno kontrują aktualną metę.
E, ponadto mogę Wam już zdradzić, że kolejną wieżą, która się pojawi, znowu będzie wieża ninja, czyli teraz będzie wieża ninja i kolejna, która będzie, też będzie wieżą ninja. Skąd to wiem? Bo zawsze twórcy, jeśli wypuszczą za dużo kart, gdzieś się pojawią te, te karty w obiegu w internecie, a wiemy, że one teraz nie będą dodane w aktualnej aktualizacji, no to ta karta musi się pojawić w kolejnej aktualizacji, więc sto procent kolejne, dwie następne wieże to będą wieże ninja. I tutaj też mamy takiego lekarza. Na razie się na nim nie będziemy skupiali, no bo on wejdzie sobie gdzieś tam dopiero pod koniec września. Następnie wchodzi kolejna rodzina do gry, o czym wspominałem na początku filmu. Nowa rodzina to rodzina faunów, leśne fauny, i one będą miały taki efekt, że już będzie aktywowany, kiedy jest jeden, dwóch lub trzech bohaterów. Jest na to pięćdziesiąt procent szans, siedemdziesiąt pięć i sto procent szans, że odeprą, e, ścinanie many lub jakieś, e, wiecie, dolegliwości związane ze ściąganiem many. Innymi słowy, będą mieli pięćdziesiąt do stu procent szans na to, że Mena, e, czy jakieś, nie wiem, Alfriki i tak dalej nie będą za bardzo użyteczne na te karty. Po prostu twórcy idą, wypuścili mnóstwo mocnych kart, wypuścili gargulce, wyp-, ścinające manę, wypuścili, e, no, karty z Wojny Trzech Królestw, wypuścili dużo dobrych lekarzy, a teraz wypuszczają na nie po prostu kontry, żeby było śmieszniej. Oprócz tego karty faunów będą miały taką pasywkę, że są odporne na redukcję ataku. I to, co jest ciekawe, nie tylko na obniżenie ataku te klasyczne, ale również na obniżenie ataku wpływające z suszy, e, czy staków, czyli to, co można do dziesięć, dziesięciokrotnie komuś zmniejszyć, na przykład atak. Więc tak na przykład złoto, Złotousta nie jest w stanie faunowi zmniejszyć ataku. Oprócz tego jest druga pasywka, też bardzo ciekawa. Są odporni na obłęd, więc, e, co jest w ogóle fajne, ciekawe, <laughs> w kolejnej aktualizacji ma wejść taki, takie zadanie jak tawerna, czy, czy mm, kom-, komnata tych kostiumów, ale związana z kartami obłędu. I tych kart obłędu już jest zaplanowane, że wejdzie chyba cztery nowe. I będziemy mogli właśnie zdobywać, przechodząc poziom, będziemy mogli zdobywać monety, losować w portalu obłędu. Już nie be-, teraz jeszcze będzie kilka, e, dodanych tych sekretnych bohaterów do takich pospolitych losów, ale później jeszcze będą dodani, e, dodany będzie specjalny dla nich portal, że jak wam się nie uda wylosować ich w ciągu tego jednego dnia, to będziecie mogli sobie potem kilka dni losować za diamenty i monety, które zdobędziecie za przejście mapek. Więc jeszcze tego nie ma, a już wypuszczają karty, które kontrują obłęd.
I te karty, które kontrują obłęd, e, czy obniżenie ataku, po prostu fauny, to są cztery. S-, Saskia to jest trzygwiazdkowa karta, e, Verity, Tamlin i Peregrine to są pięciogwiazdkowe, już Wam je pokażę. E, Jeśli chodzi o, jeśli chodzi o Saskię, to niestety mam taki tylko screen zrobiony z filmiku innego youtubera, więc jest niewyraźne. E, To jest lekarz trzygwiazdkowy, regeneruje trzydzieści dwa procent życia, a następnie będzie miał taki efekt, że sześćdziesiąt procent szans na uniknięcie specjali, obrażeń ze specjali, czyli na przykład mm, jest jakaś karta, co bije i obniża atak, no to, y, jakby te obrażenia z bicia jesteśmy w stanie uniknąć, ale obniżenie ataku już nie. Nie wiem, co tam jest do końca, jak już będzie tak blisko, to ją omówimy głębiej. E, kolejne karty, które są, to jest, e, Verity. I Verity zadaje czterysta, jest na, jest na średniej manie, zadaje czterysta czterdzieści procent obrażeń w cel i jego flanki. I następnie i też będzie miała ten właśnie taniec, który, który, e, no to znaczy w sumie to nie jest tak do końca chyba taniec, to jest taki, taki zaklę-, zaklęty unik, tak tutaj zaczarowany unik, e, co może, nie zaczarowany, chwila, to, to nie jest zaczarowany, to jest wzmocniony, wzmocniony unik. E, I tutaj musimy pamiętać o tym, że Verity powinniśmy ustawiać od dwa do cztery pozycjach w formacji atakującej i broniącej, dlatego że mamy tutaj napisane, że, że w tym wzmocnionym uniku, e, dostaje go tylko rzucający, czyli Verity i pobliscy sojusznicy. Jest to osiemdziesiąt procent szans na to, że uniknie się obrażeń ze speca. Mm, trwa to przez pięć, e, jakby, mm, kurczę, to jest tak proste słowo do, do powiedzenia. E, jak długo trwa te, ten zaczarowany, kurczę, wzmocniony unik? On trwa tak długo, aż pięć razy, y, uda się nam sukcesem ten unik zrobić. Jeśli pięć razy unikniemy obrażeń ze speca, wtedy, wtedy właśnie wchodzi trzecia kropka, czyli, e, w momencie, kiedy się skończy albo zostanie usunięty czy zastąpiony, to sojusznicy dostają sześćdziesiąt procent do ataku na trzy tury. Można to sobie na przykład połączyć, w sensie, że nie wiem, macie Verity i weźmiecie do tego Odette i Odette na przykład szybciej skasuje ten za-, e, wzmocniony unik i zyskujecie wtedy sześćdziesiąt procent do ataku na trzy tury. Tamlin jest kolejną kartą, on jest na wolnej manie, zadaje czterysta procent obrażeń wszystkim przeciwnikom i on ma wzmocniony, wzmocnioną obronę na dolegliwości. Wszyscy przeciwnicy mają minus sześćdziesiąt cztery procent zmniejszoną obronę na specjalne, na, na specjale.
I co tutaj mamy dalej? Ok, na tym obrazku widać już lepiej. Ten efekt trwa, aż uderzymy ze speca trzykrotnie w przeciwnika. Jeśli zniknie albo zostanie zastąpiony ten efekt, no to przeciwnicy są wyciszeni na trzy tury. Bardzo mocna karta się zapowiada. Szczególnie, że teraz wolne karty da się przyspieszać jak średnie karty praktycznie, wrzucając, wrzucając im jakieś takie buffy do generacji many, jak, jak na przykład od Grimsteela czy Nautica daje trzydzieści trzy procent many, więc taki Tamlin może odpalić dużo szybciej. Ostatnią kartą, która jest wrzucona, jest Peregrine. Jest on na bardzo szybkiej manie. Zadaje trzysta siedemdziesiąt procent obrażeń w cel i w jego flanki, więc to jest całkiem sporo jak na szybko, bardzo szybką manę. I on ma takie samo coś jak właśnie ten Pellegrin, yy, Tamlin, czyli że e, przeciwnicy dostają minus sześćdziesiąt cztery procent obrony przeciwko specjalom. Yy, po uderzeniu trzy, trzykrotnie specjalem w te karty występuje, jest zastępowany ten efekt innym, czyli minus czterdzieści procent do generacji many przez trzy tury. Myślę, że Peregrine będzie mega mocną kartą. Ogólnie myślę, że ta rodzina będzie mega, mega mocarna i wy, zaraz wypchną z mety karty z Wojny Trzech Królestw. No i ostatnia rzecz, która przychodzi, no to Contest of Elements, czyli, czyli jak wiecie, są to super żywioły. I tutaj wchodzą oprócz tego ślimaki. Ślimaki, gluty, czyli przyjaciele od Fungusa i od Gon-, Gonktus, chyba tak się nazywa ten fioletowy. Mm, oczywiście poprawcie mnie, jeśli wiecie lepiej. Będzie trwało od czwartego września do siódmego września i przyjdą nowe ślimaki. Guldron, Muktus, Slimgo i Sludgus. Pierwsze dwa to są ślimaki, które będą nakładały fiendy, potworki. Slimgo to jest taka ulepszona Vela, a Sludgus to jest lekarz, ale o nich na razie nie będziemy już mówić, bo do tego mamy prawie miesiąc czasu. Jak wyjdą, to może zrecenzuję każdego z osobna. Eee, co tutaj zrobili? Co tutaj twórcy zrobili? To tak z ciekawszych rzeczy na pewno jest yy, fajną wiadomością to, że zmiana w formę ducha yy, teraz już po pierwsze ściąga efekty suszy i wzrostu, ale też przed nimi chroni. Przed wersją sześćdziesiątą dziewiątą duchy również otrzymywały suszę, czy tam Czy tam właśnie wchodząc w tą formę ducha powinni się wyczyścić, a się, a się nie czyścili. I w sumie, i w sumie to tyle z ciekawszych rzeczy. Coś to jeszcze było. Aha, Zugę potwory biły zamiast przeciwnika to nas samych. Tak jakby to były miniony, a nie potwory, to to też już jest naprawione. Naprawiony jest błąd z Guan Yu, który uderzał w duchy. No, jakieś tam mniej, mniej ważne rzeczy. Także dzięki za uwagę. Trzymajcie się.